Ludu Sparty! A, wszyscy nie żyjecie. Ludu Skandynawii! Zastanawiacie się, dlaczego nikt od czasów starożytnych nie widział Zeusa i jego świty? Przysięgam na mą szatę z gumką. Przyczyna jest jedna. Kratos. Jeśli nie wiecie, gdzie podziała się zaginiona Atlantyda, Kratos. A w temacie bogów skandynawskich nasz Spartiata jest na etapie mitologia nordycka? Potrzymaj mi czarę z kreteńskim winem. Oto powraca najbardziej złodupny ze złodupnych. Wyludniał krainy, zabijał tytanów, mordował bogów. A teraz czeka na niego jeszcze większe i bardziej epickie wyzwanie.
Ściśnij.
Wychowanie syna?
Masz strzelać wtedy, kiedy każę ci strzelać.
Czemu to robisz?
Za wolno. Czego tu chcesz?
Jesteś daleko od domu, prawda?
Odejdź stąd.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Kwazariusz z Wymarłego Gaminu. A to jest recenzja gry God of War z dwa tysiące osiemnastego roku, wydanej jedynie na konsolę PlayStation cztery. Seria God of War zużyła się. Siedem odsłon masakrowania greckiej mitologii na konsolach dużych i przenośnych, a nawet na komórkach. Szczególnie wyraźnie było to widać po wydanym w dwa tysiące trzynastym roku God of War Wstąpienie, któremu brakowało już bogów do zabicia i fabuły do opowiedzenia. Po dłuższej przerwie Kratos powraca całkiem odmieniony i dobrze, bo ta marka naprawdę tego potrzebowała, aby nie utopić się w morzu własnej wtórności. Oto całkiem nowy, inny i świeży God of War, chociaż nadal składa się on głównie z walki, fabuły oraz używania różnego rodzaju narzędzi oraz mocy do rozwiązywania prostych zagadek i otwierania sobie drogi do sekretów. Z uwagi na to, iż fabuła produkcji stanowi jej silną stronę, ograniczę się do pokazywania materiałów głównie z początku tej trzydziesto-czterdziestogodzinnej gry, z paroma niefabularnymi wyjątkami dla zilustrowania omawianych elementów rozgrywki. Zapraszam więc na tę bezspoilerową recenzję. Tak naprawdę mitologia nordycka zawiera więcej spoilerów tej gry niż niniejsza recenzja. Oto Starokratos z typowym growym symbolem podeszłego wieku – brodą starości. Zostawił on za sobą Grecję trawioną brakiem bogów oraz szalejącym bezrobociem, a następnie udał się tam, gdzie uchodzą wszyscy szukający dobrego socjalu emigranci – do Skandynawii. Powracamy do niego w chwili, gdy stał się nagle samotnym ojcem i ma problem, bo przez kilka lat życia młodego Atreusa Kratosowi nie udało się wytworzyć więzi ze swoim drobnym potomkiem. A tu nie dość, że trzeba wspólnie wyruszyć z prochami matki w dość niebezpieczną podróż, to jeszcze u progu leśnej chatki rodziny Kratosa zaczynają pojawiać się napastliwi członkowie skandynawskich kapel metalowych i nękać samotnego ojca supermocami. Scenariusz nowego God of War'a jest bardzo dobry. Podoba mi się to, jak korzysta z mitologii skandynawskiej, wykorzystując ją nie tyle jako bestiariusz oraz listę bossów, ale jako szkielet całej fabuły. Co zabawne, znajomość mitologii nordyckiej pozwala się domyślać niektórych przyszłych wydarzeń, ale nie miałem wrażenia, iż mitologia mi coś spoileruje. Raczej ta jej znajomość i możliwość obserwowania, jak została przetworzona, sprawiła, iż bawiłem się jeszcze lepiej. Oczywiście wiele motywów zostało tu zmienionych względem mitologicznych pierwowzorów, ale naprawdę dobrze to przemyślano. No i pewne wydarzenia wydają się mniej losowe, kiedy znamy ich źródła. A poza tym żadna religia po zetknięciu z Kratosem nie pozostanie taka sama. No, ostatecznie zwykle staje się martwa. Zabawne, że nowy Bóg Wojny wykorzystuje jedynie malutki wycinek nordyckiego wachlarza bóstw i stworzeń. Tak jakby się bali, aby nie zużyć całej nordyckiej mitologii zbyt szybko. Przez to w oczywisty sposób gra wydaje się początkiem nowej serii, być może nawet trylogii, i nadrzędna mitologiczna opowieść właściwie tylko się tu zaczyna. Można by to uznać za problem, ale Kratos kontra bogowie prewikingów nie jest wcale głównym tematem tej fabuły. Nowy God of War to tak naprawdę opowieść drogi, opowieść o podróży Kratosa i jego syna, o ich niełatwej więzi, przygodach i relacjach. Opowieść, która znajduje swój satysfakcjonujący finał i nawet jeśli jest częścią większej całości, to broni się też jako zamknięta historia. W ostatnich latach pojawia się sporo gier o rodzicielskiej tematyce, a ta jest jedną z najlepiej poprowadzonych. Jasne, God of War może mieć swoją wersję naciśnij przycisk, aby Atreus,
Atreusie!
Jason!
Atreusie!
Jason!
Chłopcze!
Jason!
Czekaj na mnie, chłopcze!
Jason!
Chłopcze.
ale ma też swój własny charakter. To nie jest lekko patologiczna więź Joela i Ellie z The Last of Us, ani czysto motywacyjna relacja Ethana Marsa z porwanym przez mordercę synem z Heavy Rain. Historia Kratosa i Atreusa ma swój własny klimat i własne patenty na wywoływanie prawdziwych emotions. Aż mi żal, jak myślę o nadchodzącej grze Davida Cage'a, jak patrzę na tego God of War'a. Życzę im, aby naprawdę przerośli oczekiwania, bo inaczej będą wyglądać blado. Dialogi zostały tak dobrze napisane, iż nie miało dla mnie znaczenia, czy przechodzę bardziej epicki wątek główny, czy może ogarniam fabularyzowane zadania poboczne. Bawiłem się świetnie, słuchając, jak bohaterowie komentują swoje przygody i wymieniają poglądy. Pomaga tu też świetna, pełna lokalizacja, ani przez moment nie miałem ochoty przełączyć gry na język angielski. Tym razem pod Kratosa nie podkłada głosu znana polska aktorka Linda Bogusław. I dobrze, bo tamten głos był zbyt charakterystyczny i miałem wrażenie, iż z ekranu nie mówi do mnie łysy Spartiata, a greckich bogów zabija Franz Maurer z Psów. Zresztą w angielskiej wersji też zmienił się tu aktor podkładający głos pod protagonistę. W nowej odsłonie Artur Dziurman brzmi jak Kratos, a Bernard Lewandowski, którego możecie znać jako Uboże Janek z Wiedźmina trzy, tutaj w roli Atreusa świetnie się z nim uzupełnia. Rzadko tak dobrze wchodzą mi pełne lokalizacje, a tym razem nie mam zastrzeżeń. Trochę kłuje w oczy to, jak bardzo polskie głosy nie pasują do ruchu ust postaci synchronizowanych pod tak zwane angielskie kłapy, ale większość dialogów toczy się w środku rozgrywki, kiedy oglądamy postacie zza pleców, a nie w przerywnikach filmowych, więc to mały problem. A jak już mówię o dźwięku, to wspomnę, że oprawa audiowizualna jest wyśmienita. Nienachalna muzyka podkreśla klimat, a oprawa graficzna wygląda świetnie. Grając na P S cztery Pro mogłem wybrać, czy chcę grać w dynamicznej, wysokiej rozdzielczości i trzydziestu klatkach na sekundę, czy w tysiąc osiemdziesiąt p i z odblokowanym klatkażem. Szanuję dawanie graczowi wyboru, ale niestety w Full H D gra rzadko osiąga sześćdziesiąt F P S ów, przez większość czasu oscyluje w okolicach czterdziestu pięćdziesięciu, więc wolałem grać w wyższej rozdzielczości i ze stałą ilością klatek na sekundę. Na zwykłym P S cztery gra chodzi w trzydziestu F P S-ach w tysiąc osiemdziesiąt p. No dobrze, a jak prezentuje się rozgrywka? Jak już wspomniałem, ogólna struktura jest bardzo podobna. Mamy fabułę, walkę, zagadki i szukanie sekretów. Ale w szczegółach gra różni się prawie wszystkim od poprzednich odsłon. Już na pierwszy rzut oka widać, że kamera przeniosła się za plecy bohatera i nowy God of War porzuca mechaniki klasycznego slashera. W modelu walki łatwo zauważyć inspirację grami From Software czy nawet Wiedźminem trzy i chyba najbardziej przypomina to starcia z Assassin's Creed Origins, ale o wiele lepiej zaprojektowane. Lekkie i ciężkie ataki przeniesione są teraz pod przyciski R jeden oraz R dwa i z nich tworzymy podstawowe kombinacje ciosów, ale to zaledwie czubek góry lodowej, a pod spodem jest tego o wiele więcej, dość masy, aby zatopić całą grecką flotę albo Atlantydę. No bo wiecie, Kratos. Wciąż stoi za mną? Uniki drobne i turlania jak u Geralta, potężne ataki ładowane, szybkie cięcia przy wychodzeniu z uników, podręczna tarcza, której blokiem w momencie zadawania ciosu przez przeciwnika możemy wytrącić go na chwilę z równowagi. Do tego specjalne ataki runiczne, które zbieramy przez całą grę i możemy je ulepszać, takie jak chociażby ten śmiercionośny ruch, który nazywam ubijaniem kotleta. Podstawowym orężem Kratosa jest tu topór zwany Lewiatanem i przyznacie, że to dobra nazwa dla topora. I wyjątkowo skretyniała dla placówki handlowej. Owa siekiera oziębłości jest magiczna i potrafi wracać do ręki Spartiaty niczym bumerang, a przydaje się to, bo nasz zabójca bogów, łamane przez nieporadny tata, może owym orężem rzucać i zamrażać pomniejszych niemilców oraz irytować tych większych. A kiedy wyrzucimy oręż albo odwiesimy go na plecy, Kratos leczy swoich wrogów z czynności życiowych, aplikując im piąchopirynę. Ta zadaje mniejsze obrażenia, ale za to szybciej ładuje pasek ogłuszenia, a kiedy ten się zapełni, można typa chwycić i uczynić mu krzywdę bardziej intymnie. No i przy walce bez oręża ciężki atak to kopnięcie, którym można wepchnąć adwersarza w jakąś przepaść, krzycząc coś o szaleństwie, Spartach i posłach, którzy obrażają nasze królowe. W walce przydaje się też Atreus szyjący na nasze polecenie z łuku we wrogów, na których akurat patrzymy, a do tego samodzielnie atakujący i przytrzymujący tego czy innego przeciwnika. Zasadniczo przycisk od Atreusa jest przyciskiem do dezorientowania i uszkadzania wrogów. Nie ma tu popularnej ostatnio w grach wytrzymałości, więc Kratos może tłuc wraże zastępy bez opamiętania, ale często walczymy z całymi grupami przeciwników. Wielu wrogów ma ataki przebijające bloki i ignorujące nasze ciosy, więc tak naprawdę nierzadko trzeba się nagimnastykować i nakombinować. No i jest tu też spartański szał, który ładujemy, aby potem zamienić swoje pięści w młoty pneumatyczne, a wrogów przerobić na mielonkę. Na początku mamy dostęp do zaledwie kilku technik i walka wygląda tak. Ciach, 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 szast, prast, rachu, ciachu, Ciach, rachu ciachu, szast prast. Ale z czasem ulepszamy broń, odblokowując i kupując kolejne umiejętności, aby pod koniec zabawy starcia zaczęły wyglądać nieco inaczej. Ura! Masakracja! Oparzenia pierwszego stopnia. Tupnięcie anihilacji. Liczne krwotoki wewnętrzne. Odszkodowanie w milionach sztuk złota. Ten model walki wydaje się o wiele bardziej złożony, ale też i całkiem inny niż w poprzednich odsłonach. Niemniej jest świetny, a gra nawet na normalu potrafi stanowić wyzwanie i zmuszać do szukania skutecznych metod. Są zresztą jeszcze dwa wyższe poziomy trudności, ale testując je miałem wrażenie, jakbym próbował powalić dąb przy pomocy maszynki do golenia. A przeciwnicy mówili: o, tu mnie jeszcze podrap, tu swędzi. Taki model walki nieco zmienia skalę rozgrywki, mocarny Kratos rączkami duszący smoki w kołysce tu nagle prowadzi wymagające starcia z kilkoma zagubionymi duszyczkami. Ale to nie znaczy, iż fabuła nie zawiera paru naprawdę epickich starć. Niemniej ogólna skala wydarzeń wydaje się mniejsza, ale to też pasuje do mniej przerysowanego obrazu świata przedstawionego. W tej wersji rzeczywistości Kratos nie skacze na kilka metrów w górę jak Mario. Ba, w ogóle nie ma tu przycisku skakania. Chociaż Spartiata nadal potrafi żonglować słabymi wrogami w powietrzu, więc twórcy nie zapomnieli całkiem o absurdalnym dziedzictwie serii. Jeśli miałbym się czegoś czepiać, to tego, iż z czasem odblokowujemy sporo naprawdę fajnych kombosów, z których praktycznie nie da się korzystać w walce z mocniejszymi wrogami, bo oni ignorują zadawany im ból i wyprowadzają podczas bycia glanowanym własne ataki, rzadko kiedy pozwalając nam dokończyć długą kombinację. Tym samym najbardziej zaawansowane techniki przydają się tylko wobec grup słabych niemilców, co mocno ogranicza ich użyteczność. Nie jest to duży problem, ale mam wrażenie, iż zabrakło pomysłu, jak to wyważyć. Oprócz odblokowywanych umiejętności mamy też sporo zbierania zasobów, wytwarzania coraz lepszych pancerzy, elementów uzbrojenia oraz kolekcjonowania przeróżnych run, które uruchamiają jakieś efekty ochronne albo ofensywne, zmieniają statystyki i inne właściwości Kratosa. Sprzęt jest też dzielony na kategorie od parszywego śmiecia do legendarnych artefaktów mitycznego wypasu i oznaczony stosownymi kolorkami. Trochę zabawnie jest widzieć w God of War takie er pe gie-owe elementy rodem z Diablo, a do tego dochodzą takie klasyczne absurdy jak to, że ten sam podrzędny siepacz na drugim poziomie jest dla naszego Spartiaty na dwa klepnięcia, a na siódmym masakruje gracza momentalnie, jeśli ten nie rozwinął odpowiednio swojego wyposażenia. W związku z tym zbieractwem gra ma pełno sekretów, lekko ukrytych skrzyń, które nierzadko widzimy od razu, ale musimy znaleźć drogę do nich i z tym wiąże się sporo niezłego kombinowania, szukania przejść, rzucania w coś siekierką oraz rozgryzania prostych zagadek. Nordycki wieloświat przedstawiony nie ma formy całkiem otwartego świata, a raczej zestawu połączonych ze sobą lokacji, trochę jak w starych Zeldach. Dlatego nierzadko zdarza nam się wracać do wcześniej odwiedzanych miejsc z nowymi narzędziami, które otwierają nam nowe ścieżki, a jedna z centralnych miejscówek zmienia się przez całą kampanię, pozyskując nowe przejścia. Ta półotwarta struktura nie czyni z gry może rasowej Metroidvanii, ale pozwala umieścić w niej masę dodatkowych aktywności, ukrytych wyzwań, losowo generowanej lokacji do farmienia zasobów trochę w stylu bardzo prostej wersji lochów Kielicha z Bloodborne oraz zadań pobocznych i dzięki temu mnie przejście nowego God of War zajęło ponad trzydzieści pięć godzin, a razem z dodatkowymi wyzwaniami ogarnianymi po finale spędziłem ze Starokratosem i jego brodą wojny blisko czterdzieści godzin i ani przez moment się tu nie nudziłem. Niewiele więcej zajmuje przejście wszystkich poprzednich odsłon serii łącznie. A potem ktoś się dziwi, że nie jestem w stanie produkować więcej recenzji miesięcznie, jak mamy takie długie gry. I jeśli miałbym na siłę szukać jakichś wad, to może tego, iż gra ma tak naprawdę mało prawdziwych bossów w porównaniu do poprzednich odsłon. Tutaj wiele potworów pojawia się pierwszy raz jako boss, a potem powraca jako szeregowy przeciwnik i niektóre stwory są w różnych wersjach kilka razy wykorzystywane jako różni bossowie. Nie jest to duży problem, bo wciąż mamy tu kilka jednorazowych i naprawdę imponujących starć z bossami, a to, co się tam wyczynia pod względem szczegółowości i reżyserii, bije na głowę wszystkie walki z poprzednich odsłon, ale ta mniejsza liczebność dużych starć dokłada się do ogólnego wrażenia mniejszej skali prezentowanych wydarzeń. Niemniej to jest już naprawdę czepianie się na siłę, bo God of War jest grą genialną, emocjonującą, trochę wzruszającą, pełną naprawdę świetnego ćwiartowania mitologicznego pogłowia i eksplorowania sporego skandynawskiego Midgardu oraz równoległych okolic. To zdecydowanie jedna z tych gier, dla których warto być graczem. Cóż, udanego anihilowania kolejnego wymarłego zestawu wierzeń. W końcu sam się nie doprowadzi do wymarcia, czyż nie? Game on! A kiedyś zmęczon, gdy ci źle, złóż swą głowę w miękkim, skandynawskim kamieniu.
Przed nami mordercza przeprawa. Nie dla chłopców. Chłopcze, tutaj. Chłopcze, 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 chłopcze. Czekaj na mnie, chłopcze! Chłopcze, chłopcze, brakuje ci jeszcze wprawy, chłopcze. Chłopcze, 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 chłopcze.
Do zobaczyska, chłopaki.
Nie jestem chłopcem na posyłki.
O.